Proszę Państwa, rozmawialiśmy o wielu tematach. Był poruszany temat, dlaczego można leczyć się umysłem i czym jest tak naprawdę człowiek. Człowiek to jest <clears throat> takie urządzenie, powiedzmy, naturalne, którego mózg jest urządzeniem elektromagnetycznym wytwarzającym pole, no nie pamiętam dokładnie teraz, ale no dość silne, tak samo czakra serca też ma wpływ na to, co myślimy i co nas otacza. Tutaj kolega robił badania w Szwajcarii, w CERNie i chodzi o informacje. Myśli nasze można zaprogramować przez myśli może w ten sposób, na przykład wodę. I tu macie zdjęcia z badań, jak wpływa nasz umysł, to znaczy generator, bo to tak trzeba nazwać, naturalny generator pola elektromagnetycznego, jak na kształt wody. Woda jest jakby żywym organizmem, który zapisuje wszelką informację. I tu tak jak widzicie, ktoś afirmował, czy modlił się, żeby był szczęśliwy i tak dalej. I tu macie pokazane cząsteczki prawidłowe, jak jest zapisane. Tutaj było mówione o tym japońskim naukowcu Himoto, czy Emoto, który właśnie napisał książkę i pokazał zdjęcia, jak się programuje, jakie później efekty można tą wodą uzyskiwać. I można to wykorzystywać do leczenia na przykład właśnie dzięki wodzie naplazmowanej. Plazma powoduje, że te zaburzenia, które wysłały nasz, czy wysłał nasz mózg i zniekształcił cząsteczki wody, po prostu można odtwarzać i przywracać do prawidłowej jakby kształtu. Tu te badania, te dwa zdjęcia, jak widzicie, zapisały się w wodzie jakaś informacja, która dotyczyła wszechświata. Naukowcy nie potrafili tego wyjaśnić, ale jakaś tu jest informacja, coś, co się wydarzyło może miliony lat wcześniej i po prostu woda to zapamiętała i taki obraz pokazała.
O, i widzicie, jakie to są ładne kształty, jeżeli nie jest zabrudzone właśnie tym zniekształconym polem. Cząsteczki tak jak śnieg, byście przyjrzeli się, to ma też elegancko kształty, które sama natura...
Ja skończyłem, jakby coś, to tam możesz iść.
Tam wejdź. O. Sama natura po prostu dzięki ciągowi Fibonacciego pozwala nam, żeby funkcjonowało prawidłowo nasze DNA i RNA. Jeżeli patrzycie na ciąg Fibonacciego, czy dźwięk wszechświata, powiedzmy tak się zaczyna. O, i każde pole, to powiedzmy będzie 1 i 1. Każde następne będzie się powiększało o powierzchnię tego pola. O, powiedzmy w ten sposób. Więc następne pole będzie dwa razy większe od tego pierwszego. O. I powstaje, ta będzie teraz jeszcze dwa razy większe i powstaje spirala w ten sposób. Są dwa rodzaje spirali. Prawoskrętnych i lewoskrętnych. I to jest polaryzacja. Ta jest ujemna, ta jest dodatnia. O tym Wam wspominała Monika. Żeby pola pominąć to, to Sedlak, profesor, zrobił jeszcze takie urządzenie, bo to promieniuje, zrobił pętlę taką. I to jest znak pola nieskończoności, której nie oddziałuje na środowisko szkodliwie. Skąd to się wzięło? Znak nieskończoności. Tu będzie pole ujemne, tu będzie dodatnie. Energia krąży cały czas w koło, powiedzmy w jedną stronę. Tu jest dodatnia, ładuje się i przechodzi w ujemną, bo musi być przeciwstawność. Zwinięcie drutu powoduje, zwykły drut nie ma żadnych jakby, jak to nazwę, oddziaływań w środowisku, a jak skręcicie go w spiralę, czy no w spiralę, to zaczyna oddziaływać w środowisku jako opornik. To tak jakbyście sobie wzięli patyk, włożyli do płynącej rzeki i im bardziej go wkładacie, to ta częstotliwość będzie się zmieniała. Inaczej będzie końcówka pracowała, a im głębiej wsadzać, będzie częstotliwość zmieniała. Rezonans. Podstawą wszystkiego jest rezonans właśnie.
Tarcze w tym krześle Lakowskiego nie są przypadkowe. Opracował je Tesla. Jak żeście zauważyli, są w taki sposób zbudowane, tak? O, nie są tu pozamykane na końcach. Dlaczego on tak zbudował? Bardzo mądry, jego, nie wiem, czy ktokolwiek dorośnie do jego wiedzy kiedykolwiek. Jak weźmiecie teraz te koła, rozwiniecie, to powstaną wam anteny. To są zwykłe anteny, jakie znacie na dachu, od do. I tu powstają powiedzmy 10 kHz, tu niżej powstaje 20 kHz, tu 30 i tak dalej, i tak dalej, 40 i tak dalej. Co one tworzą? Jeżeli wyślemy taki sygnał w kierunku, w otoczenie Ziemi, powstają tak zwane alikwoty. Normalnie fala sinusoidalna płynie w ten sposób. Dźwięk. Przy dźwięku ja nie mówię, że jest fala jeszcze prostokątna i trójkątna, nie? Trójkątna to jest taka, a prostokątna jest o taka o. I tą falę wykorzystuje biorezonator czy zaper. Konkretną pracę, która wykonuje ta fala, to jest to pole. I to pole dostraja się do komórki jakiejś tam, drobnoustroju, który jest szkodliwy dla nas. I po dłuższym czasie, około 45 sekund, tej stałej częstotliwości, powiedzmy 100 kHz, zaczyna powodować, że błona komórkowa danego drobnoustroju pęka, tak jakbyście zbili skorupkę jajka. Więc jak ona pęknie, zostaną odsłonięte mniejsze drobnoustroje i plazma się wyleje i prąd będzie miał możliwość dostać się do tej błony. Dlatego są tam trzy pozycje. Później jest jeszcze najmniejsze. Zawsze większym żyje mniejszy. I dzięki jakby pracy tych pól, czy częstotliwości, co jakiś tam jedna tysięczna czy jedna milionowa sekundy spowoduje, że błona pęknie tak jak szkło pod wpływem śpiewu, powiedzmy śpiewaka, może pęknąć. Fala sinusoidalna to są punkty przejścia i wszystko jest, cały wszechświat zbudowany z trójkątów, tak naprawdę. Nie ma mniejszej figury. Jest tak, najmniejsza to jest punkt, później jest linia, a to już jest figura. Dwie figury połączone dają 180 stopni, tak? Cztery połączone ze sobą, to tak jakbyście tu przyjrzeli się. Jeden trójkąt, drugi trójkąt, trzeci, czwarty. Cztery trójkąty daje 360 stopni. Zgadza się? Kwadrat ma 360. Następną figurą o tej pojemności, czy o takim kącie jest koło. Koło ma 360 stopni. Też. Dlatego, że ten ciąg Fibonacciego powoduje jakby zamknięcie tych pól. Tu jest plus, tu jest minus, plus, minus. I wtedy jak jest plus i minus, to macie, no praktycznie koło wam powstanie. I to jest, powstaje tak zwany kwiat życia. Czym jest kwiat życia? Połączeniem wielu, sześciu kół. O, 5, 6, no źle mi się to narysowało, tak powiedzmy. Każdy ma po 360 stopni. 6 razy 360. 1000, 8, nie, 2, 2800 chyba. W każdym razie po 360. I 2180, no przepraszam, 2180, no, dokładnie.
2180.
Ale jak sobie teraz tak przyjrzycie się, co Tesla zauważył, tu trójkąt ma 90 stopni, tak? O, prosty tutaj damy. 90 stopni. Dwa trójkąty połączone 180 stopni. Później są trzy trójkąty, to by było 100, po 120, jak to narysować 3. Raz, dwa i tu i trzeci będzie o tak, powiedzmy. To będziecie mieli po 120 stopni. Zgadza się? Natura, kwiaty, liście rosną co 120 stopni. Jak przyjrzycie się, to liście są zawsze przesunięte o 120 stopni, dlatego żeby nie zabierały światła następnemu liściowi. Jest jakby równo podzielone. Ale przyjrzyjcie się, do czego zdążam. Tu jest dziewiątka, tak?
Tu jest dziewiątka, jak dodacie 1, 8. Tu jest trójka i zobaczycie, tu jest trójka, tu jeszcze jest kąt prosty, to będzie szóstka i tu jest 90 stopni, to będzie dziewiątka. I tu znowu schodząc jest szóstka, tu jest trójka. 6, 3 i tu będzie dziewiątka. Szczyty zawsze są dziewiątkami te punkty wahnięć, takich najważniejszych, jakby się to przyjrzeli się. Tu zawsze będą szczyty maksymalnej energii czy przepływu tej fali sinusoidalnej. I Tesla zauważył, że jeżeli my posługujemy się ciągiem 3, 6, 9 i 12, to właśnie powstaje, jest to zgodne z ciągiem Fibonacciego. 13, 12, przepraszam. 12 to też jest trójka. O. I powiedział, jak poznacie tajemnicę działania tego, będziecie mieli wolną energię, będziecie umieli się leczyć i tak dalej. A to jest takie informacyjne trochę. Jak działa w ogóle fala, którą tu rysowałem? To, że jest tu nieograniczona ilość częstotliwości, bo to promieniowanie wysokiego napięcia przeskakuje, no to jako błyskawicę narysuję, o, przeskakuje z większego na mniejszy, na mniejszy, na mniejszy.
Do widzenia Państwu, bo to jest cześć.
No, ale niech pan przejdzie do Olka, nie? Aha, no to żegnamy pana profesora. Zapraszam. Aha, tu. Aha. Który to jest?
No właśnie, no właśnie.
Gdzie ja mam to?
Tu jest.
O. Także dziękujemy za prelekcję i zapraszamy na następny program, czy prelekcję odnośnie właśnie promieniowań, plazmy i tak dalej. I życzę przyjemnej podróży.
Dziękuję.
Także dzięki za wizytę i sukcesu.
No i sukcesu. No i może się znajdzie grupa i stworzymy coś opór, bo ludzie są zobojętnieli na swój los.
Stworzymy coś. Stworzymy, tak. Zmienimy, po to jesteśmy, żeby coś zmienić.
A co gorzej, jeszcze na swoje pokolenia przyszłe.
Nowe, które...
A wiadomo, że jak błędy powstają dziś, nie przekazujemy, to w każdym następnym pokoleniu one narastają coraz bardziej.
Tak, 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 to się zgadza. Usuwamy brudy z tego, z naszych zapisów.
Dlaczego to tak w taki sposób działa? Jeżeli weźmiecie sobie nasze DNA, to jest... Kto widział w ogóle, jak DNA jest zbudowane? Na pewno wiecie. No, pokazują. To powiedzmy są koraliki tutaj. I każdy koralik ma dokładnie określoną częstotliwość. Powiedzmy ten ma 100 kHz, to w milionach będzie, bo to są wysokie częstotliwości. Ten już nie będzie 100 miał, tylko 101. Powiedzmy, ten będzie miał 102. I zapis tych częstotliwości, jakbyście to jest dźwięk, ale połączenie przynajmniej dwóch dźwięków daje akord. I powiedzmy jest tak, ten niech ma dźwięk A, ten będzie miał C, ten będzie miał D. To tu już macie akord. I co to powoduje? To jest tak jak zapis kodu kreskowego, że ten dźwięk A, C, D, powiedzmy, zacznie tworzyć na przykład komórki wątroby. Bo wszystkie komórki na początku są identyczne, niczym się nie różnią. Ale organizm ma ich dużo więcej i o różnych funkcjach. Więc zapis taki, powiedzmy następny C, A, czy tam D, A i C da komórki, tu jest powiedzmy wątroba, roba, tu będą nerki, nie? Nerki. O. I tak to powstaje mniej więcej, że tworzą się jakby osobne organy, bo zapis kodu jest inny. No i tego można, tych kombinacji, ja biorę tylko 3, ale może być tutaj 100 na przykład różnych dźwięków, czy tak, które stworzą jakiś tam akord, powiedzmy C-dur. O. I to już brzmi jako akord. Naraz brzmiące dźwięki. Ale ten C-dur jest tak jak w fortepianie nie jeden, tylko ich może być powiedzmy w kilku oktawach. Oktawy, oktawy. I tu na przykład jest w oktawie subbasowa. Basowa. Następny będzie powiedzmy basowa. I tam powiedzmy rozkreślna. Ale częstotliwość tych dźwięków będzie już na innych wysokościach. Więc powstaje następna kombinacja.
Po 7,5 i każdy dźwięk, powiedzmy C, D, E, jest przesunięty o 7,5 stopnia lub 7,5 Herca.
Samopis ZWA.
Tu nie ma chyba. Z2 nie ma. Co to powoduje? Że w tym momencie przejścia powstaje następne wahanie. O, tak samo w dół. O. I to są tak zwane alikwoty. DNA nasze przy powiedzmy 80 wahnięciach już tworzy tak ogromną ilość dźwięków w różnych wysokościach i częstotliwościach, że nasze 6,5 miliarda chromosomów może się dostrajać do każdej częstotliwości, wykorzystując ten ciąg właśnie punktów szczytowych. Dlatego ten zapis może otworzyć tkankę, czy stworzyć tkankę, która będzie się dostrajała do jakiegoś dźwięku konkretnego i ten koralik uruchomi i zawibruje tak jak struna w gitarze, powiedzmy. <clears throat> Tych kombinacji oczywiście jest dużo więcej i tu mówię, będą powstawały alikwoty. I sama natura przez niedużą ilość powstawania alikwot stworzyła możliwość, tak jakby instrument o ogromnej ilości dźwięków. Ale nie są one identyczne w każdym miejscu, rozumiecie? Są przesunięte do siebie powiedzmy o jedną oktawę, a jedna oktawa to jest, no powiedzmy, znacie na pewno C, Cis, D, Dis, E, F, Fis. To są takie podstawowe, ale natura wykorzystuje tylko te główne dźwięki. Czyli G, Dis, A, B, H. Tak to się odbywa w muzyce mniej więcej. Więc to daje nam takie możliwości w zapisach, jak w kodzie kreskowym znacie, taka węższa, szersza kreseczka i to jest jakby alfabet Morsa.
Ale żeby DNA i komórki mogły nasze być zasilane i tworzone, to właśnie najpierw natura tworzy dzięki tym zapisom DNA i poszczególne organy, dzięki takim zapisom, przenoszona jest, żeby organizm funkcjonował, potrzebna jest energia. I tu się zaczyna właśnie popis dla Lakowskiego czy Tesli. Podstawą do wszystkiego jest energia, bo wszechświat zbudowany jest z atomów, protonów, elektronów, neutronów i tak dalej. Jeszcze są rzeczy, o których wam nikt nigdy nie powiedział i nie powie, przynajmniej na razie. Ja tu mam badania pokazane, o tu jak Państwo widzą, o dźwiękach też trochę poczytałem. To są, jak leci ten właśnie ciąg Fibonacciego, jak tworzy się, o ładnie teraz widać, świat życia, bo powiela się to. Tu jest trójkąt, proszę bardzo. Podstawą to opracowali rosyjscy naukowcy oczywiście. No, mam trochę pomieszane, ale o. I tu widać na tym zdjęciu, chciałem Państwu pokazać, ten strój, który nam teraz serwują, 440, jest nieprawidłowy i to jest rozkreślne, nie? To jest dźwięk A. Prawidłowy dźwięk, żeby normalnie funkcjonował organizm, prawidłowo ma 432 Hz. I to jest dźwięk natury. Niektórzy mówią śpiew wszechświata. Niektórzy się wczuwają i tak dalej. Czarnuchy, bo takich po imieniu zawsze nazywam, celowo podnieśli ten strój, w 1917 roku zaczęli i solfeggio, podniesiono ten strój, żeby wywoływać i wykonywać zmiany w naszym organizmie. Ktoś poddany dłuższy czas takiej podwyższonej częstotliwości zaczyna być łatwy w sterowaniu. Można sterować łatwo jego myślami, programować i tak dalej. Zresztą jak widzicie z dyskoteki młodzież, jak wychodzi po paru godzinach dyskoteki, będąc pod wpływem takiej częstotliwości, zaczyna im często odwalać, nie? A właśnie to jest celowo robione, żeby łatwo było ludźmi sterować. To jest o dźwiękach. I tutaj Państwo widzą Że dźwięk prawidłowy, jak się przyjrzycie, tylko wy z daleka nie widzicie, że jest tu przesunięcie tego szczytu, o którym mówię, dziewiątki, o 8 Hz. Więc nie jest to tak jak naturalnie, tylko dalej. Nie wiem, czy jesteście w stanie widzieć. Właśnie dzięki temu można sterować między innymi ludźmi. Bo nasze ciało nie rezonuje wtedy, jest zakłócane. Czyli częstotliwość naszego ciała jest zakłócana. No, co powoduje oddziaływanie tego pola wysokiego napięcia? Powoduje, że niwelowany jest ten dźwięk w pewien sposób czy neutralizowany i usuwa skutki tego no, ubocznego, negatywnego działania na organizm ludzki.